Siema ziomeczki, nadszedł wtorek, a wraz z nim ostatnia w tym miesiącu aktualizacja Red Dead Online. Zobaczmy więc, co takiego czeka na nas w tym tygodniu. Zaczynamy od odzieży limitowanej. Dzisiejsza aktualizacja obrodziła w kapelusze, jest ich aż pięć, a są to kapelusz Lister, kapelusz Monteka, kapelusz Covington, kapelusz Menasco i kapelusz Owangila. W katalogu znajdziemy także kurtkę Lewit, oj, na to to będę w tym tygodniu grindować golda, kamizelkę Hopeman, kamizelkę Cordozo, a dla kobiecych postaci buty łucznicze. Jeżeli chodzi o promocję, mamy czterdzieści procent zniżki na stroje łowcy nagród i kolekcjonera. Taniej kupimy też pojazd łowcy nagród, Yuki kolekcjonera, udoskonaloną rolnetkę i mapy przedmiotów kolekcjonerskich. Może w takim razie dostaniemy premię do tych ról? Przekonamy się za kilka godzin. Madame Nazar w tym tygodniu czeka na skompletowanie trzech jajek, a są to jaja kaczki, czapli modrej oraz gęsi. To wszystko na dzisiaj. O reszcie premii na ten tydzień napiszę Wam tak jak zawsze w komentarzu pod filmem, gdy tylko będzie dostępne info w grze. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subie. Do zobaczenia na streamie. Elo!